Hej, a więc dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale z Arabkową i dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam kolejny, chyba 11. prezent. Taki, więc czekajcie, muszę sobie myszkę poprawić. A więc tym 11. prezentem jest tararararara, nowe PD dla człowieka. No i super, nie ma żadnego siodła, nic. Bluza taka fajna, ale to chyba w piątki tylko takie będą, teraz będą jakieś PD czy coś takiego. Z jednej strony to fajnie, bo sobie trochę punktów ponabijam, ale z drugiej mogliby dać coś fajniejszego. Na przykład Starcoinsy albo coś takiego, wiecie. No, ale to jest nasz dzisiejszy prezencik i no, tylko tyle dzisiaj Wam chciałam pokazać, więc dziękuję za oglądanie i miłego i dobranoc, chyba że to oglądacie w dzień, to dzień dobry. Pa!